Pierwsza zima w Pienkowie. Jest listopad, a nam się już właśnie zaczęła zima. Przyjechaliśmy pierwszy raz już ze śniegiem. A tu właśnie Krzysiu szykuje się na zimę. Pociął to wszystko właśnie przed chwilą. Może jeszcze będzie ciął, zobaczymy jak tnie, żeby było czym palić w piecu. A w ogóle to te drzewa to też sam z lasu przywiózł. To jest już czwarta kubka. Szykuje się niesamowicie, chyba chce tu całą zimę spędzić. O, o, coś ci nie idzie. No, zobaczymy. No, pokaż, Krzysiu, co potrafisz. A tu gdzieś z tyłu idę poszukać. Krzysiu se kupił nową maszynkę do odśnieżania śniegu, bo jak nas zasypie... Właśnie próbował to odśnieżać, ale jeszcze wszystko za mokre. Ta budka to się nie liczy, ona będzie zburzona, ale jeszcze nie zdążyliśmy. Idę poszukać tej maszynki. O, chyba schowana. Może mi się uda ją znaleźć. O, jest. Jest. To jest Krzysia maszynka do odśnieżania śniegu. Bo bez takiej to tu nie da rady. Za diabła. A to następne drzewo już tutaj przyszykowane. O. A tu gdzieś leży następna kubka. To jeszcze wszystko do pocięcia. A więc roboty jest. Ale cieszyć się też jest z czego. No, idę go podglądnąć.